Czy jeśli miałbyś wybierać pomiędzy Pawłem a Patrykiem, to kogo byś wybrał? W jakim wieku straciłeś dziewictwo? Za ile tysięcy złotych byłbyś w stanie zawalczyć na Fame M M A? Masz dziewczynę. No to co chyba, wszystko jasne. Jesteś zadowolony z tego, że nie poszedłeś do Teamu X i ile ci oferowali? No czemu ty mi takie pytania zadajesz?
Dobra, no to teraz chyba muszę już zdradzić, że...
Yo, byczki i byczunie!
Elo mordo!
Siemanko. Dzisiaj nagrywamy pytanka, które zadawaliście na moim Instagramie. Także jesteś gotowy, Maciuś?
Ciężkie pytania będą.
Będą bardzo ciężkie pytania. Tutaj mamy soczki wszelkiego rodzaju.
Pomarańczowy, truskawkowy, jagodowy.
No i pamiętajcie, żeby zostawić łapeczki w górę, komentarz jakiś napiszcie.
Ludziska, wbijajcie na Instagramy koniecznie, bo będziemy robić więcej odcinków, gdzie będziecie zadawać nam pytania, gdzie będziemy wykorzystywać je właśnie do odcinków. Także wbijajcie tu, tu, tu i tu. No i co, lecimy.
Lecimy, dobra.
To zróbmy tak, że odpowiadamy razem na te pytania. Bo trafi się jakieś ciężkie, na które ty nie, nie chciałbyś odpowiadać, a może być akurat fajna pod ciebie. Także odpowiadajmy razem i zobaczymy.
O, to jest pytanie do ciebie.
Do nas! <laughs> Dwa pytania są do...
<laughs> No ale to jest stricte do ciebie w sumie.
No dobra, ale jak jest do mnie, to odpowiadamy i tak razem. Pierw ja odpowiem, okej, spoko.
Czy jeśli miałbyś wybierać pomiędzy Pawłem a Patrykiem, to kogo byś wybrał? <laughs>
Z Pawłem znam się dłużej.
A nie, dobra, jak odpowiesz szczerze, to ci przyznam.
<laughs> Dziękuję za uznanie, chłopie.
No ale ja to rozumiem, bo ile się znasz z Pawłem?
Z Pawłem z cztery lata już. Myślę, że... No z Pawłem, że Paweł, no bo znamy się dłużej, nie? I...
Widzicie jaki jest? Widzicie?
<laughs> Ale nie muszę pić przepysznego soczku.
Przerąbane. Nie, musisz i tak wypić za to, co powiedziałeś. <laughs>
Pomarańczka.
W jakim wieku straciłeś dziewictwo?
To teraz ja zaczynam, tak?
Tak.
siedemnaście, siedemnaście.
Ja albo miałem szesnaście albo siedemnaście też.
Nie. Ja właśnie albo siedemnaście, albo osiemnaście. Nie, nie, no osiemnaście na pewno nie. siedem... Kurde, nie pamiętam!
Ja szesnaście albo siedemnaście, też nie pamiętam do końca.
Tak wcześnie? Taki jesteś?
Czy kiedykolwiek paliłeś alkohol lub piłeś papierosa?
Nie paliłem alkoholu i nie piłem papierosa.
I ja tak samo. Ja tak samo.
No, <laughs> piąteczka, byniu.
Dobrze, dobrze. Jakbyście jechali na wyspę, to kogo byście ze sobą zabrali? Jeśli na jakąś bezludną wyspę pewnie o to chodziło.
Stary, no ciebie bym zabrał, filmiki byśmy nagrywali. Wyświetlenia, hajs, normalnie.
Na bezludną wyspę, tak szczerze, tak szczerze, szczerze, jakbym sobie, jakbyśmy sobie mieli poradzić, to bym wziął Piotrka.
Piotrka, no.
Wziąłbym Piotrka, bo Piotrek to jest I Q player, O G.
Ma, ma w głowie dużo, no.
No, pozdrawiamy Piotruś. Także jak przyjedziesz z U S A, wiem, że...
To jedziemy na bezludną wyspę.
Dokładnie, tylko w trójkę pojedziemy, nie?
No.
Mieliście jakąś dużą spinę.
Generalnie mieszanie biznesu i przyjaźni to jest ciężka sprawa, aczkolwiek bardzo dobrze sobie z tym radzimy, bardzo dobrze. Ale większych nie mieliśmy, jeśli już jakieś spinki, to bardziej po to, żeby coś zorganizować w pracy i, i tak dalej. Powiedziałbym, że spin większych nie mieliśmy.
Czy łączy cię coś...
Nas coś więcej niż alkoholu. Mówili nie mieszaj, ja mieszam to z robotą.
Nie, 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 nie.
A.
Czy łączy cię coś z Gosią?
No, no.
<laughs> Z Gochą?
Z Gochą. Z Gochą łączy nas przyjaźń.
Przyjaźń.
Przyjaźń, tylko tyle. Zresztą Gosia ma chłopaka już od pięciu albo sześciu lat. Nie dość, że jest jeszcze z Tomkiem, z moim sąsiadem, którego znam od takiego wypierdka.
Pozdro.
Także nie, nie, nie.
Ej, ale wiesz co, zdaje mi się, że jakąkolwiek dziewczynę pokażemy kiedyś tutaj na odcinkach, będą ludzie myśleli, że jest z nami w związku czy coś. Burza! Pioruny! Chmury strzelają z dupy. Co? Tak zrobiłem właśnie. Burza.
Czy jakbyście mieli do wyboru umrzeć albo być za sobą, to co byście <laughs> wybrali?
Życie jest za piękne, Patryczku!
No nie no, gdzie?
<laughs>
Dobra, nie odpowiadam na nic, muszę się napić, bo mam suszę.
Ja też, ja też muszę. Nie odpowiadajmy na to. Może teraz zadamy po jednym pytaniu sobie na taką rozgrzewkę przed kolejnymi cię ciężkimi pytaniami.
No.
To co, zaczynasz czy ja mam zacząć?
Możesz zacząć. No co wymyślisz, co wymyślisz, kurde?
Czy... Czy spotykałeś się kiedyś z jakąś dziewczyną i w tym samym czasie na przykład pisałeś z inną, albo też się spotykałeś, albo jakieś tam sprośne rzeczy, więcej niż tylko relacja były? Czyli nie czy zdradziłeś, ale czy troszkę kręciłeś tak?
Czyli kręciłem z jedną, potem też drugą pisałem. <laughs> No ty gadasz w ogóle, co ty kurde gadasz? Dobra, mogę odpowiedzieć na to pytanie.
No dawaj.
Niestety tak było. Ale to było jakiś czas temu w sumie.
A to nic, to to spoko.
Idziesz, umawiasz się z tą osobą wcześniej, nie? Idziesz z nią na spotkanie, poznajesz tą osobę, jaka ona jest. No ale nie jesteście razem, no to możesz pisać z kimś innym. I jestem tego pewien, tak w stu procentach, że na przykład z tą osobą pierwszą, co byłem, też pisałem z jakimś innym chłopakiem.
Okej.
No także wyjaśnione wszystko. Za ile tysięcy złotych byłbyś w stanie zawalczyć na Fame M M A?
Okay. Mama.
Na Fame M M A. Musisz podać konkretną cenę.
Dobra, no to teraz chyba muszę już zdradzić, że dostałem y, propozycję.
Co?
Co? Miałem propozycję wa... Ty prąd pier...
Nie!
Co? Prąd! Nie, nie teraz!
Ja.
Prąd nam pierdzielnął!
No nie.
Ty, o!
Patrz, co się dzieje!
Ja pierdzielę. To czekajcie ludziska, za chwilę będziemy. Armagedon! Armagedon! Patryk, wiesz co się stało? Moi drodzy, nowa generacja softboxów, lamp, tak naświetlamy teraz. Jest ciężko, ciężkie warunki, ale już drugi raz nam prąd wyrąbało, ty. Masakra. Także odpowiadając na pytanie, bo pewnie będziemy musieli sobie zrobić lekką przerwę, żebyście nie musieli po ciemku nas oglądać. Dostałem już propozycję na F M M A, z różnych powodów odmówiłem, mimo że zaoferowali naprawdę bardzo dużo, tak żeby się opłacało. Het.
Ale chciałbym przypomnieć pytanie.
Ile musiałbym dostać?
Konkretna kwota, tak.
Ile musiałbym dostać?
Że ile byś musiał dostać, żebyś się skusił na to?
Nie wiem, czy mogę powiedzieć, ile bym...
Ile byś chciał dostać, nie ile miałeś zaoferowane.
No stary, chciałbym nawet milion złotych dostać.
Ale nie, konkretną cenę, z której byś był zadowolony po prostu.
Zadowolony to bym był nawet z tej kwoty, którą mi wcześniej podali.
No okej.
A nie mogę wam mówić i to jest to.
No to musisz wypić. <laughs> No proszę, tu masz.
<laughs> Nie! Jeszcze truskawki nie piłem.
No to widzę trzy do jednego w piciu. <laughs>
Ej, to tylko soczek. <coughs> Przeciek. To mordeczki, my czekamy na prąd i widzimy się niedługo.
Pewnie się znowu nie doczekamy.
I znowu nic nie można robić w chałupie. Ej, to jest przerąbane. Ostatnio nie mieliśmy prądu ani to montować, ani to nagrywać niczego innego, bo nie ma prądu. No a bez prądu to ciężko. A tu daily trzeba robić, trzeba zapierdzielać. Jak to robić?
Jak tu żyć?
Jak to żyć?
Jesteśmy z powrotem.
Prąd wrócił.
Pytanie do dwóch. Masz dziewczynę? Nie. <laughs>
Co się śmieje? <laughs> Co to było?
Let's go! Nie, nie mam. Nie, nie mam.
Ja bo się spociłem. Muszę się przetrzeć.
Nie dziwię się, nie dziwię się. Dobra, werble. No! No to co chyba, wszystko jasne. Ten kto pije, to znaczy, że mówi ta, tam, tam, tarara, tarara,
<laughs> Co, co ty ga... Chłopa prasą. Ja nie wiem, czy to...
tam.
To cię ten piorun nie pierdolił. Ale no, nie powiedziałem, że tak.
Co ty gadasz?
No ale serio, ty...
Ale to musisz brać przykład ze mnie. Odpowiadam zdecydowane nie. <laughs>
A ja mówię niezdecydowane nie. Żadnych takich rzeczy nie ma. <clears throat>
Dobra, lecimy dalej. <laughs> Czy macie znajomych lub ochotników, których byście dodali jakby do waszego teamu?
Aha, w sensie do nagrywek.
No to jest tak. Na pewno mile widziana jest Gosia, Pablo, Snake'i, Piotruś. No to już jest czterech, to już jest sporo.
Tak, mamy bardzo dużo osób, w ogóle może nie widać, ale mamy troszkę znajomych, z którymi mamy dobry kontakt i chcielibyśmy z większością nagrywać, ale fakt jest taki, że każdy, no już jesteśmy w takim wieku, że każdy ma swoją robotę, swoje inne obowiązki. Bardzo mamy mało czasu na to, żeby się z nimi spotykać, co dopiero nagrywać, bo jak już się spotykamy, to wolimy sobie tak, pochillować.
Pochillować. Pogadać o życiu, nie tylko o YouTubie, bo to jest na co dzień.
Dokładnie. Dokładnie, ale no jakbyśmy mieli więcej czasu, to myślę, że z każdym z tych osób byśmy chcieli nagrywać, bo to jest naprawdę fajna ekipa, ale no też mają swoje obowiązki i to trzeba podkreślić.
Także.
Także tak, mamy znajomych.
Wolałbyś zerwać znajomość z Patrykiem, Snake'iem, Pablo, czy odejść z wszystkich social mediów?
Ale to jest takie kurde pytanie, wiesz, albo zarabiaj na życie w sposób, jaki kochasz, albo porzuć swoich najbliższych przyjaciół.
Hmm. To akurat.
Mimo wszystko, no kurde, jednak ludzie, którzy cię otaczają, są ważniejsi niż rzeczy, które cię otaczają. Wiesz, jak porzucisz bliskich, to szybko możesz takich samych nie odnaleźć. Możesz w ogóle nigdy nie odnaleźć takich samych bliskich. No trzeba jednak no, widzieć tą różnicę, kiedy pieniążki, a kiedy najbliższa osoba. Pamiętajcie, ludzie a rzeczy materialne to dwie inne rzeczy. Także ogar tytuł. No właśnie. Mhm. Ej, ale w sumie, kurde, mogę być przez to na przykład hipokrytą, nie?
I... Przez to.
Bo będąc na przykład z rodziną w chałupie w Bydgoszczy, mógłbym tam się rozwijać, a na rzecz tego, żeby się jeszcze bardziej rozwinąć, pojechałem od nich, mimo że chciałem z nimi być blisko. I to jest już takie, zależy jak kto to interpretuje. I możecie interpretować to na różne sposoby, ale jak miałoby dojść co do czego, miałbym wybór, trzech ziomków moich stoi, social media, no kurde, no.
No ale też jeździsz tam w tamte strony i odwiedzasz często, no to...
No tak, tak, no zależy jak to...
A robota to robota, no.
Lecimy dalej!
Trzeba, trzeba pracować, żeby mieć pieniążki.
Tak. I znajomych.
Tyle.
<laughs> Ale powiedziałeś żarcik, co?
Teraz takie leciutkie pytanie. Czy planujecie w waszym sklepie zrobić jakieś nowe ubrania typu buty czy coś nowego?
Tak, tak. No generalnie sklep to jest dla nas bardzo ważna sprawa i chcemy to jak najbardziej rozwijać i coraz więcej rzeczy dawać. Ale jak nie będziemy mieć sprawdzonych rzeczy, to nie będziemy tego wprowadzać, bo też nie chcemy sprzedawać byle czego. Jak znajdziemy jakąś zarąbistą czapkę, jakieś zarąbiste kurtki, to wtedy będziemy to wprowadzać do sklepu, ale na to też trzeba mieć finanse i pieniążki.
Wprowadzać.
Także to, że od razu nie ma wszystkiego w tym sklepie, to jest kwestia tego, że po prostu no tak działa biznes, że trzeba pozbierać na to, żeby mieć potem lepsze rzeczy w sklepie i do tego będziemy dążyć, to jest główny cel. Dlatego chcemy się rozwijać i myślę, że będzie tych rzeczy coraz, coraz więcej.
Kiedy będzie twój kanał? Pewnie we wrześniu, nie?
Myślę, że coś, coś może w tym, w ten deseń.
Albo nawet wcześniej. Musimy to przemyśleć tak mocno.
Tak, też nie chcemy wystartować z kanałem Patryka na, na przypał, w sensie nie przemyśleć, Patryk otwieraj kanał i rób tam jakieś gówno. Też chcę, żeby Patryk właśnie poprzez to, że teraz montuje takie lifestyle i tak dalej, bardziej się douczył, żeby był przygotowany na ten kanał i żeby to bardziej jakościowo wyglądało, ale no ten główny content musimy mieć przemyślany, fajny, żeby to się dobrze oglądało i to nie było coś, co się ciągle powtarza i jest to samo.
Mhm. Na pewno będzie dużo gamingu, będzie, będą live'y na pewno, też często dość.
Gamingu będzie. Ale jakiś główny content jeszcze musimy wymyślić.
No i też, też główny content, na którym teraz myślimy i myślę, że wkrótce już będzie wszystko wiadomo. Proszę bardzo, spicy pytanko. Dobra, ja zadam pierwsze, bo już mam.
No.
Maciek!
To ja!
Maciej Rębowiecki, tak zwany Rembol. Jesteś gotowy na to pytanie?
Nie wiem, co to za pytanie, ale myślę, że jestem gotowy.
Myślę, że na to odpowiesz.
Dobrze, no to super właśnie, o to chodzi.
Ale cię podgryzę lekko.
Ugryziesz mnie?
Czy jesteś zadowolony z tego, że nie poszedłeś do Teamu X i ile ci oferowali?
Wcześniej już mówiłem, dlaczego nie poszedłem do Teamu X.
Aha, no ale teraz jest inna sprawa, bo wiesz, teraz już widzisz, jak to wygląda, jak Team X działa, to teraz się możesz wypowiedzieć, czy jesteś zadowolony, czy nie.
Ale to... Tak, tak. I dalej jestem tego samego zdania. Zresztą jak chcecie wiedzieć, dlaczego nie poszedłem, to wbijajcie na film, który jest, nie wiem, czy po lewej. Ty, każdy youtuber ma z tym problem, czekajcie. Jak siedzę tutaj, to tutaj będzie, czyli tutaj. Tutaj wbijajcie, jest karta, <laughs> jak będzie źle, to obrócę ten.
Dobrze.
Z biegiem czasu fajnie im to idzie. Naprawdę myślałem, że padną po jakimś tam pół roku. Jeszcze się trzymają, spoko. Zobaczymy jak długo. Na razie to wygląda w miarę okej, jak na tamtych odbiorców fajny content dla nich robią. Ale dalej jestem tego samego zdania, dalej bym tam nie poszedł, bo nie byłbym w tym miejscu, gdzie jestem. W sensie jak każdy motywator mówił. Nie, nie, nie rób tego, bo <laughs> w nocy, jak się wyłącza ta...
No a potem jest w poduszkę.
Jezus, jak to ja to kurwa robię!
Tyle, tyle.
Nie żałuję tego. A ile mi zaproponowali? Bartek, ile ja mam tego soczko Dobra, to co?
<laughs> No co? Ale no to co, no trzeba wypić. O, ale poszło. Czy Pablo zamieszka z wami w domu? Zadzwoń do Pabla. Szpaką? <laughs>
Może spać, no.
No może spać. Późno
No hej, szpachsun!
Kurwa mordo, co jest?
<laughs> Słuchaj, ja wiem, że jest wcześnie rano. Mam pytanie tutaj od widzów. Czy Pablo zamieszka z wami w domu? <laughs> Co, zamieszka z nami czy nie?
Żeś mnie obudził lekko przy ziemi.
Nie ma, nie ma prawa w ogóle. Lewa teza.
Prawa są po to, żeby je łamać.
Dobrze, właśnie. No bo ja nie chciałem odpowiadać na to pytanie, bo wiesz, nie będę za ciebie odpowiadał.
Jak mogę ci odpowiadać teraz, wiesz, to jest, postawiłeś mnie pod bramką, trzy do zero.
Ale zawsze jest wyjście, możesz się napić.
Co? Co? To jest jakaś ukryta kamera, czy to chodzi?
No się nagrywa się.
Aha, to siema.
<laughs> Ty po pięciu minutach się przywita.
Co ty chcesz ode mnie?
<laughs> Ja nic! No widzowie chcą. Powiem tak, jak już nagrywamy odcinek, to Pablo za siedem, nie, za dziesięć dni, czy tam dwanaście przyjeżdża do nas i będziemy nagrywać. Wtedy go o to zapytacie, teraz nie ma co tam przez telefon.
Inaczej, bo jak teraz nie odpowie, to na jakimś odcinku musi się napić.
Teraz wy gadacie z kimś, teraz z widzami gadacie w tym momencie.
Nagrywamy odcinek.
<laughs> Co jest grane?
Jak w tej chwili, więc wiesz.
Miałem mówić, że gdybyś miał jak, to pewnie byś zamieszkał, nie? Gdyby nie było obo... no, obowiązków właśnie. Ale są obowiązki ludziska, także gdyby Pablo miał jak, to by z nami zamieszkał.
I kurde, przemierzymy wszystkie lądy, oceany, przestworza.
O!
Pablo, co ty pierdolisz? <laughs> No to stary, to wtedy...
Dobra, na razie, trzymcie się.
Na razie, papa.
No, trzymaj się. Kto miał więcej związków?
Mieliśmy po jednym. No po jednym!
Po jednym, eee!
Mordo!
Kruca fakt, ładny.
Ale się tutaj złożyło!
To był temat o związkach i był z tym jakiś związek. W związku z tym <laughs> musieliśmy posmakować.
No.
No. Dobra, ciężkie pytanie. Jak, jeśli nie odpowiesz na nie, to musisz wypić.
Ciężkie. Dobra.
Czy znasz Ole Mleczko?
<laughs> Nie. Nie wiem, kto to jest.
<laughs> Powiedziałeś, że dobra, jak nie odpowiesz, to musisz spożyć Tymbarka.
Ale to nie, no nie znam. Nie, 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 bo to jest podpucha.
Tak. Nie, <laughs> ale powiedziałeś.
Tak, tak, tak nie można robić.
Powiedziałeś, że jak nie odpowiesz, to wypijesz. Nie odpowiedziałeś, <laughs> także za...
No ale czemu to tak się stało?
No nie znasz Oli Mleczko?
A ty znasz?
No właśnie nie.
No to pijesz ze mną! Dobrze! Dobra, ostatnie pytanko wymyślamy. Papier kamień, kto pierwszy? Kurde no!
To ja pierwszy.
No dobra.
<laughs> To jest specjalnie mocne pytanie.
Eee, już. No, żebym wypił, no.
Tak, powiedz imię dziewczyny, która była dla ciebie najważniejsza w twoim życiu.
Ajajaj. Ajajaj. Najpiękniejszą, najlepszą osobą, kobietą jest zawsze mamusia. Pamiętajcie o tym. Pozdrawiam, Wioletka. Kocham cię.
Ewusia?
No czemu ty mi takie pytania zadajesz? Czyli nie chodzi o związek typowo.
Typowo związek nie. Czyli dziewczyna, z którą byłeś w związku, nie była dla ciebie najważniejsza? Co?
Nie no, wtedy to tak. Na której mi najbardziej zależało, to tak.
A ogólnie, ogólnie, ogólnie?
No ogólnie, no to wtedy tak. Wypiję, bo nie chce mi się tak dużo zagadać o tym.
<laughs> Eee, A bo ty się...
Jeszcze ja mam pytanko.
Ej, nie, już nie ma co, już...
Nie no, muszę zadać.
Nie.
Ale było, że... Ale nie!
Nie, no do ostatniego kielona.
Dobra, zadam ci.
No nie muszę odpowiadać.
Musisz. No co ty mi tu gadasz? Czekaj, na razie. <laughs> Czas na reklamy!
On track, now we gon' way up. W's as easy as a layup. Working late, stay up, stay up. Counting all the way up. Counting blessings, yeah, you know we pray up, way up, pray up. On track, now we gon' way up, way up. Now we gon' way up, now we going. On track, now we gon' way up, way up. Now we gon' way up, now we going.
Jesteś gotowy?
Jestem, jestem.
To będzie troszeczkę opowieści, trochę pytania. Troszeczkę...
A ty atakujesz w ten sam punkt, paróweczko.
Masz tu taką osobę, z którą coś ten bliżej?
A skąd wiesz, że mam?
No to nie, nie mieszkam tutaj, nie wiem nic. <laughs> To jak ma na imię? No i pięknie, mówiłem, że wypiję. To by było na tyle w tym odcinku. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i piszcie w komentarzu jakieś spicy pytanka. Tylko naprawdę, żeby to było coś takiego, że nie możemy na to odpowiedzieć.
Tak.
Odpowiedzieć, przepraszam. <laughs> Zostaw ten stół! Jak coś, to zrobimy z tego drugą serię. Robimy drugi odcinek z tego. Jak zobaczymy, że będą naprawdę mocne pytania.
Tak, jak będą mocne pytania, na które nie będziemy potrafili odpowiedzieć, to wtedy je bierzemy do odcinka.
Wtedy zrobimy. No i wbijajcie na mój Instagram, na Maćka nie wbijajcie za te pytania.
<laughs> No możecie, możecie.
<laughs> Nie no, wbijajcie na nasze Instagramy i widzimy się jutro o godzinie dziewiętnastej.
Lifestyle w sobotę, czyli o dwunastej.
O dwunastej.
<laughs> Trzymajcie się. Bless.